Wakacje zbliżają się wielkimi krokami. Zapytaliśmy więc mieszkańców Pszczyny o ich ulubione wakacyjne kierunki i o to, jak zaplanują wakacje w tym roku. Czy wybiorą podróże po Polsce, a może za granicą. Czy będą organizować się indywidualnie, a może zaufają biurom podróży. Dowiemy się również, jaki wpływ na wakacyjne wybory mieszkańców Pszczyny mają pandemia, rosnące ceny i wojna w Ukrainie.
Często samochodem wyjeżdżaliśmy i na takie dwu-, trzytygodniowe wypady. I niekiedy jechaliśmy gdzieś w ciemno, ja właśnie między innymi też byłam na Ukrainie, na Krymie.
Zarówno podróżuję po świecie, jak i po Polsce, także mogę powiedzieć, że byłem bardzo daleko na wschód, bardzo daleko na zachód.
Przez ten okres teraz i pandemiczny, i tej wojny, no to tak było, że tak troszeczkę, no człowiek nie jest pewny, jak to do końca będzie.
Jeździłam tutaj do nas nad morze z koleżanką też, a w tym roku zdecydowałyśmy się do Włoszech, żeby odmienić trochę.
Mhm.
Tamtego roku chciałem jechać w Bieszczady, no to byłem w Bieszczadach, nie? Chciałem jechać do Tatr, bo chciałem wyjść na rysy, no to byłem na rysach.
Dlaczego się zachwycać czym innym, jak możemy docenić? Kolega na to zwrócił uwagę wczoraj, mówi, zobacz, jak nas puszczają między takimi domkami, gdzie ludzie mieszkają, nikt tych miejsc nie odkrył, nie widział.
Nie jeżdżę właściwie nigdzie do, z Piasku do Pszczyny, tylko rowerem.
Dlaczego tak tylko tutaj?
Bo nie pracuję aktualnie, mam troszkę kłopoty finansowe i tak jakoś, ale pogoda tutaj dopisuje, także jeszcze na zaporę i może gdzieś w góry przejadę się rowerkiem oczywiście.
Ja akurat nigdzie się nie wybieram, bo mąż pracuje za granicą, więc nam gdzieś ciężko z tymi urlopami.
Ja się nigdzie nie wybieram.
A to coś ma szczególnego wpływ na tą decyzję?
No powiedzmy ceny, jakie obecnie panują wszędzie, szczególnie paliw.
W góry, nie? Floriana? Może nad morze.
Czyli Polska, generalnie Polska, polskie góry, polskie morze.
Ja byłam za granicą i powiem, że wszędzie jest ładnie, ale Polskę mamy piękną, naprawdę piękną.
A ile miejsc jest, to człowiek nawet jeszcze nie zauważa, czasami przypadkowo.
No, to człowiek nie zauważa, tak. Tak, tak.
Dobrze jest w Pszczynie, pana zdaniem, tak? Na wakacje zostać.
E, tak, tu jak pogoda dopisuje, no to tego nie rozumiem, żeby wyjeżdżać gdzieś do ciepłych krajów. No, zaliczyłem jakieś Tunezję, Egipty już, ale tam, tam jest bariera kulturowa dla mnie.
Co się dla was zliczy, jak wybieracie e, wakacje? Czy to jest koszt, komfort, e, miejsce?
Nowe miejsca, poznawanie nowych miejsc zdecydowanie, to jest priorytet.
W większości nie patrzę na koszty, tylko że no, żyję daną chwilą. Podoba mi się na przykład, mam takie plany, że chcę jechać tam, to jadę tam, nie?
Cena, wiadomo, komfort.
Miejsce jest istotne, oczywiście standard hotelu, bo różnica jest czasami niewielka w cenie.
Ile tam się przebywa w tym pokoju, prawda? Przychodzi się wyspać, a tak to się chodzi zwiedza.
Ja patrzę gdzieś tak na pogodę, żeby też wypocząć, żeby morze było ciepłe, popływać sobie, aczkolwiek cena też wchodzi w grę.
Z biurami podróży coś macie czasami do czynienia?
Nie, nie. Ja omijam szerokim łukiem.
Dlaczego?
No, wolę spontaniczne wyjazdy.
Najczęściej na własną rękę, ale czasem też z biurami.
Ja jeżeli gdzieś tam powiedzmy, nie wiem, jakiś Egipt czy Dominikana, bo jednak te wyjazdy są chyba trochę tańsze przez biura, natomiast tam, gdzie jest przetarte szlaki, jakaś Azja czy, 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 no, czy Europa, no to zdecydowanie samemu.
Tak jak mówię zawsze młodym, wyjeżdżać, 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 nie patrzeć na to, wyjeżdżać gdzieś póki się
Nie patrzeć na koszty i, i na co?
jechać, trzeba sobie gdzieś to zaoszczędzić i jechać i nie, nie żałować po prostu.
Ja jestem w tym wieku, że już nie ma wyboru. Jak ktoś się pyta, czy tobie się chce, to ja mówię, już mój wybór polega tylko między balkonikiem a chodzeniem o własnych siłach. Więc katuję się, bo to boli, naprawdę boli. Robienie po tam sto pięćdziesiąt kilometrów czy ileś z sakwami po, po tych podjazdach, ale satysfakcja jest.
Mieszkańcy Pszczyny chętnie jeżdżą za granicę i jeżeli możemy mówić o ulubionych kierunkach, to niezmiennie od paru lat Grecja i Turcja.
Hitem na rynku jest Grecja, oferująca bardzo wiele przepięknych miejsc na wyspach. Na drugim miejscu w naszym rankingu jest Turcja. Myślę, że to nie będzie dla nikogo zaskoczeniem.
Od dwudziestego bodajże drugiego czy dwudziestego czwartego maja Turcja wprowadziła dla obywateli Polski podróżowanie tylko i wyłącznie na dowód osobisty, już paszport nie jest wymagany, co znowu podwójnie napędziło zainteresowanie Turcją.
Inaczej to wygląda, jeżeli chodzi o turystykę organizowaną sobie indywidualnie. Wiemy, że bardzo wielu mieszkańców Pszczyny kocha Chorwację.
Paliwo już jest powyżej ośmiu złotych za litr, w Chorwacji około dziesięć złotych za litr.
W tym roku słyszałam od wielu klientów, że już się zastanawiają nad tym kierunkiem, ponieważ będzie on drogi.
Ceny zakwaterowania w Chorwacji też na przykład poszły do góry.
W biurze podróży główną sprzedaż to są jednak wycieczki zagraniczne.
Te ceny poszły do góry dość mocno, ale dwa główne czynniki, które na to wpływają, to jest wzrost kosztów paliwa lotniczego i wzrost kosztów walut.
Ranking hoteli zagranicznych, on się stale zmienia. Tutaj niezbędna jest pomoc specjalisty.
Nie jest wcale tak Polska wybierana w tym roku chętnie, bo przez ostatnie dwa lata rzeczywiście sporo osób odłożyło wakacje zagraniczne na, na rzecz wyjazdu w kraju.
Standard usług, na przykład na wyżywienie H B w Polsce, czasami może się porównać z ceną pobytu na all inclusive za granicą.
Sporo osób uznało rok ten jako już rok, w którym można powrócić do, do podróżowania za granicą.
Nasi turyści są przez nas namawiani, aby wykupywać specjalne zabezpieczenia przed podwyżką cen. Jest to tak zwana gwarancja niezmienności ceny, którą oferują najwięksi turoperatorzy za bardzo nieduże pieniądze.
piętnaście lat temu zaczęła być widoczna pewna zmiana, gdzie kiedyś była cena, cena, cena i nic więcej. To jakby był numer jeden, absolutnie kryterium numer jeden. Teraz już tak nie jest.
E, Powiedziałbym, że jakość hotelu, po prostu klienci szukają hoteli, z których po prostu wrócą zadowoleni. Tak? Już nie, jakby czasy reklamacji bezpowrotnie minęły.
Zawsze ten koszt, czyli cena imprezy turystycznej jest najważniejszy, tak? Może nie dla wszystkich już, ale jednak odgrywa nadal wiodącą rolę. Ale nasi akurat klienci naszego biura również pokochali lepszy standard, tak? Czyli dopytują o ranking hotelu, o opinię o tym hotelu i chcą po prostu wypoczywać bardzo wygodnie. Usługa w biurze, w biurze podróży jest pakietem, czyli jeżeli do nas klient przychodzi, mieszkaniec Pszczyny ma gwarantowane, że my zadbamy o to, żeby wyleciał, wrócił i był zadowolony z tej podróży. Jeżeli coś się stanie, również gwarantujemy zwroty kosztów.
Warto przyjść do nas wcześniej i kupować oferty nie, w, nie krótko przed wyjazdem, tylko zaplanować, jeżeli ktoś oczywiście może, ten wyjazd dużo wcześniej. Korzystać z tak zwanych cen first minute, czyli z dużym wyprzedzeniem. Wtedy zyskujemy dwie rzeczy. Po pierwsze, naprawdę bardzo dobrą cenę, co każdy, kto kupuje taką, w takiej ofercie first minute, później porównuje i mówi, to jest niemożliwe, że ta oferta tak podrożała. No, możliwe właśnie. Tak oferty drożeją, a dwa, mamy o wiele większy wybór.